Cześć kochani, dzisiaj przychodzę z dosyć szybkim filmem. Ostatnio były dosyć długie filmy, takie absorbujące mnie w kwestii i nagrywania, i montażu, więc będzie dzisiaj lekko i przyjemnie, zwłaszcza że rzecz, którą Wam pokażę, jest, no jest aktualnie dostępna. O, tutaj <laughs> możecie zobaczyć. Jest dostępna w Actionie, nie wiem jak długo będzie dostępna w Actionie. U mnie to jest nowość, no chyba że już to kiedyś było. Pojawiało się to już na, tam na AliExpress czy na Temu, takie obrotowe organizery na biurko. I ja kupiłam sobie dwa. I teraz mam tutaj ten <laughs> jeden odsunę, bo go już sobie zagospodarowałam, żeby mniej więcej wiedzieć, co Wam mogę po- powiedzieć na ten temat. Dobra, nagrywa, <laughs> musiałam sprawdzić. Więc to jest taki no, plastikowy organizer. Um, I już Wam mówię, ile on kosztował, bo mam tutaj z boku paragon. dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kosztował jeden. Ja kupiłam sobie dwa, <laughs> dlatego że na chwilę obecną używam takich mięciutkich wiaderek. Tu już częściowo są, wiecie, opróżnione, też z Actiona. One już są takie trochę, no, takie trochę zużyte. Zwłaszcza że jeden z nich przez długi czas służył mi jako po prostu śmietniczka. Teraz mam duży kosz na śmieci przy biurku. Mój kot, o dziwo, nie jest zainteresowany zawartością, jak tam poleży sobie nawet przez noc, więc no, więc mogłam sobie na to pozwolić. Ale no chciałam coś takiego no ładniejszego, no bo no nie oszukujmy się, to już takie trochę jest <laughs> zużyte. Zwłaszcza że często na jak, jak na jakieś warsztaty jadę, to sobie zabieram tam to właśnie jako podręczny, no wiecie, żeby tam sobie powrzucać te wszystkie jakieś tam nożyczki i tak dalej. I jako śmietniczkę, więc no, więc wolę to mieć takie podręczne, <laughs> nie zagospodarowane na stałe w domu. I teraz tak, w takim organizerze to nie jest, że jest sam ten organizer plastikowy, tylko jest jeszcze do tego zszywacz. W ogóle ten zszywacz jest całkiem fajny, muszę Wam powiedzieć. Gdzie tu jest jakiś kawałek papieru? O, tu jest jakiś kawałek papieru. No wiecie, ten standardowy, ale tak fajnie się go używa. <laughs> Podoba mi się, więc będę mieć dwa. Jeden sobie wezmę do pracy. W zestawie są też, jest komplet zszywek tych właśnie dwadzieścia cztery na sześć. Są dwa ołówki, które są do bani. Jeden, popatrzcie, próbowałam natemperować kilkakrotnie, za każdym razem dzieje się to samo, po prostu rysik jest w środku połamany. A więc jakby ołówki można spisać na straty. No nie wiem jak te w tym drugim opakowaniu, ale spodziewam się, że to samo. Jest gumka, która szału nie robi, ale też nie jest z tych takich, co typowo rozmazują, więc ona nawet daje radę. Gdzieś tutaj może sobie, w ogóle dzięki kolejnemu narzędziu, czyli temperówce, naostrzyłam sobie wszystkie, <laughs> wszystkie ołówki, które mam w domu. No i wiecie, tak byle jak namalowane.
No to też byle jak zgumowane. Coś tam, wiecie, no nie jest to dokładnie, ale nie jest tak, że to rozmazuje. Więc no nie ma tragedii z, z tą gumką. Co tu jest właśnie ta temperówka? Jest linijka. No linijka taka mała, podręczna, też się tam gdzieś może przydać. I jest, to jest chyba długopis, tak? Tak, zwykły niebieski długopis. Wiadomo, zawsze się, zawsze się takie coś przyda. Jest jeszcze trochę czarnych spinaczy. Bardzo fajne w ogóle. Takie, no wiecie, niby zwykłe, nie? Ale to, że czarne. <laughs> To rzadko spotykane. I w tym organizerze, aha, są jeszcze nożyczki. Ja już sobie je tutaj włożyłam do nożyczek. Nożyczki są takie raczej z tych, które gdzieś, no widzicie, nie? To się tak nie, nie, <laughs> nie są zbyt, no nie spodziewałam się po nich niczego dobrego, ale no ciąć tną, nie? No to, no to ja tam nie mam jakichś dużych wymagań. Prawdopodobnie pójdą właśnie na jakieś takie odcinanie tektury albo coś takiego. Mam tutaj <laughs> trochę nożyczek. Zawsze to większe prawdopodobieństwo, że nie sięgnę po te do wycinania. I to chyba tyle, tak? W takim zestawie jest z tego, co tutaj widzę. No i fajne jest to, że on jest obrotowy. W ogóle, o, może się przyda ten. Fajne jest to, że jest... Zobaczymy, jak to tnie plastik. Ue, słabo, powiem wam. Słabo. Do papieru to się nada. A do plastiku, no to raczej, raczej kiepsko. <laughs> A więc takie, wiecie, byle jakie nożyczki. Nie mam co do nich y, jakichś dużych wymagań. Mi chodziło przede wszystkim o te organizery. A ta cała reszta to jest tak jakby gratis do zamówienia, tak to traktuję. Sorry, że tak wam pewnie wyszłam z kadru, ale trochę hałasuję. O, ale tak to się prezentuje, jak się wyciąga, no, od nowości, nie? Więc są te dwa ołówki. Spodziewam się, że też się ich nie uda zatemperować. Są te nożyczki. Jest zszywacz, który zszywek nie ma, a u zszywki się... Tutaj jest taki cynks. Tam się wsuwa zszywki. To się pociska, zakłada i już robi, nie? <laughs> No tutaj jest też właśnie opakowanie zszywek. Są w woreczku te spinacze, temperówka, linijka, długopis. No i tyle. Ale taki, taki całkiem fajny. No to jest... Oj, coś tam jeszcze. Aha, ta gumka była. Yy, trzy rodzaje wielkości. Niski, średni, <laughs> wysoki. Przy czym ten niski też nie jest jakiś bardzo niski, bo ja tu w ogóle myślę, że jakieś tam radełko czy coś, o, też spokojnie może być, nie? Póki co w ogóle fajne yy, Ta, ta wielkość, jak Wam wspominałam ostatnio, mój idealny zestaw klejów to jest od Asi Szulik i z Eco Scrapbooking. I idealnie w tej małej przegródce mieszczą się obydwa. Dwa z Eco Scrapbooking się już nie zmieszczą. Ja jeszcze tu wcisnęłam tą szpatułkę, chociaż ja jej używam no prawie, że, znaczy tylko do płótna, nie wiem czy, no i do mocowania, no to też do płótna, nie? Do Hidden Hinge'a. No i to się tutaj tak kręci. Możliwe, że to mi się wyrobi. Jak się nie będzie kręcić, też się nie, nie będę płakać z tego powodu. Były zielone i były jeszcze takie fioletowe. Chwilę się wahałam, ale dosłownie chwilę, bo jednak zielony jest moim <laughs> ulubionym kolorem, a nie fioletowy, chociaż ten fioletowy bardzo ładny był. No, więc to tak na szybko tylko chciałam Wam powiedzieć i ja już tutaj sobie mam rozplanowane co, gdzie i jak będzie leżało, mniej więcej. No, te rzeczy to raczej nie będą mi na biurku leżały, bo ja nie potrzebuję <laughs> zszywacza pod ręką, ale bardzo fajna jest ta temperówka, fajnie, fajnie ostrzy, więc też sobie na pewno jedną wezmę do pracy. No i tutaj mam taki już, taki mam plan, że w tą wyższą sobie włożę wszystkie pis- pisadła. No widzicie, jakie mam ładnie temperowane ołówki. <laughs> W tą, no tu jeszcze jeden długopis. No te dwa ołówki, no nie wiem, włożę je tutaj, zobaczymy, czy coś z nich jeszcze będzie, czy nie. W tą średnią sobie włożę wszystkie kulki, kości do bigowania i jakieś tam rzeczy do cięcia. Mam nadzieję, że się zmieszczą. Taki mam, taki mam plan. Ja lubię porządek, wiecie, ja jestem świrem na tym <laughs> punkcie. Czyli takie rzeczy do podręcznego cięcia i bigowania w skrócie, nie? No i te kulki, bo takich też dosyć często używam. A jakieś tam inne rzeczy typu właśnie jakieś radełko, jakiegoś tutaj dziuboka, jakąś taką pensetę, bo tutaj tą, te zwykłe pensety to sobie dałam tutaj z boku, tak no, zawiesiłam. A, ale ta jest ta, wiecie, nie? Ta, co e, trzyma jak się puści, no więc nie mam jej jak zahaczyć. No to jaką taką pensetę sobie tu wsadzę. Jakieś tutaj mam, co ja tu mam, a to może do pi- pisadeł dam, Wink of Stella. I tą, ten dziubok, który ostatnio uszkodziłam klejem na gorąco, muszę to wszystko tu zdrapać. To myślę, że też tu gdzieś jakoś ten. No ta e, temperówka. Gumkę mogę w końcu wyjąć, jeśli mam ją tutaj, tą wiecie, tą, którą <laughs> używam. I też sobie włożyć, więc jestem podjarana nową zabawką. Taką o. Ja uwielbiam porządek, więc będę miała teraz dwa takie organizery na biureczku. Odłożę już je tutaj, może o nich wystarczy. I pokażę Wam tylko <laughs> dwie jeszcze rzeczy. Kupiłam standardowo jeszcze taśmę i kupiłam nową matę. Moja mata, ta zielona z Action, o, teraz jest w ogóle w promocji. Za, już Wam mówię, za ile ona jest w promocji.
siedem sześćdziesiąt pięć. No więc wiecie, za siedem złotych <laughs> mata. Chociaż ja i tak planuję sobie kupić w D P Craft tą taką ładną, miętową, jeszcze też małą. Ale no do takich podręcznej, może do nagrywania nie jest jakiejś yy, cudnej urody, ale jest, no jest spoko praktyczna, nie? Więc mi, mi ona wystarcza do takiego codziennego użytku. Tak więc yy, to wszystko na dzisiaj. Taki myślę, że w miarę krótki filmik, ale ja jestem podjarana moimi zabawkami dwoma. Ciekawa jestem, jak szybko się coś tutaj podzieje. Nie tak dam Wam znać, jak mi się to szybko rozleci. <laughs> Na razie, no, na razie się jaram, bo jest, jest ładnie. Tak. Więc dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!